I proszę Państwa, na boisku mamy drugą kwartę, zamianę stron.
Dziękuję ci bardzo. I teraz co? dziesięć zero jesteśmy w plecy.
Lowlanders Białystok po stronie piłki, czyli formacja ataku i formacja obrony, defense Kraków Kings.
Co się stało na tym Kraków?
Damian Kołpak przy piłce, oddanie piłki dla Michaela Campany. Michael Campana bieg środkiem, bardzo ładne unikanie zawodników. Cały czas zdecydowanie, piękny bieg, cały czas do przodu. Michael Campana, proszę Państwa, będzie touchdown. I jest interwencja zawodników z drużyny Kraków Kings, powstrzymanie pięknej akcji biegowej running backa drużyny Lowlanders Białystok, Michael Campana, jak zwykle w formie.
Ej, Niedziel! Która to jest dziura od Lecha?
I proszę Państwa, drużyna Lowlanders Białystok
Gdzie ty łazisz? Gdzie ty łazisz?
parę kroków od pola punktowego drużyny Kraków Kings.
Chcesz latać dzisiaj?
To przyniesie najbliższa akcja pod wodzą Damiana Kołpaka numer pięć.
A umiesz? O to nie.
Mamy nadzieję, że za chwilę wynik na tablicy się zmieni. Damian Kołpak, Michał Maksimowicz z piłką, ale zostaje skutecznie powstrzymany przez defensorów drużyny Kraków Kings. Proszę Państwa, reaguje na prośbę cheerleaderek. Cały stadion robi falę.
Ała. Ała.
Trzy, dwa, jeden i zaczynamy! Ta fala powala. I proszę Państwa, na boisku mamy touchdown dla drużyny Lowlanders Białystok.
Ej!
Michael Campana, jak zwykle w formie, zdecydowany. sto dziesięć sto pięćdziesiąt procent na boisku.
Ej, Szymon, teraz jest czas, kurwa, żebyś prawie do serdecznie. Nie spinaj dupy, Pokaż, że chcesz jeszcze. Uderz kogoś, zamknij. Liczymy na ciebie. Liczymy na ciebie.
I mamy podwyższenie. Artur Zalewski. Ostatnie rozciągnięcia. Sprzyjający wiatr. I mamy podwyższenie dla drużyny Lowlanders Białystok. Wielkie brawa! I proszę Państwa, wynik rzutuje się na tablicy siedemnaście zero dla drużyny Lowlanders Białystok. Przypominam, jesteśmy jeszcze w pierwszej połowie.
Jest lew.
Przemek Pazera wszedł, za Bednarka wszedł.
Ty graj, ty graj tam, gdzie jest Patryk Lew.
Chodźcie defense pod ten, pod dasza.
Czyli robimy to tak, jak mówiłem, tak?
Tak, tak.
I na boisku kick-off Lowlanders Białystok, kick-off return drużyny Kraków Kings.
Panowie, Wojtek. Wojtek zamienia się miejscem z Sebastianem.
Artur Zalewski
Sorry.
Ok?
formuje sobie piłkę.
Zawsze grasz tam, gdzie jest Radek.
Z tej strony, gdzie jest Radek. Grasz na tej dziurze co Puszek, czyli tam na A podejrzewam przeważnie, albo na zewnątrz, ok? Ale teraz jesteś po prostu weak tackle, ok? Czyli ze strony Radzia.
Kto tam jest linebackerem na tym?
Proszę?
Ej.
Z prawej.
I piłka w grze. Artur Zalewski. Mocne wykopanie piłki. I numer trzy drużyny Kraków Kings przy piłce.
Nie ma sensu go gonić, jak oni są.
Returner powstrzymany przez zawodników drużyny Lowlanders Białystok. Na boisko wchodzi drużyna Lowlanders Białystok, formacja ataku i formacja obrony drużyny gości Kraków Kings.
Nie mogę kryć receiverów pięciu, jeszcze środka, gdzie...
Ej, chodźcie, chodźcie szybko pod do cienia, będziemy rozmawiali. Nasz offense, tak.
Lek.
Ej, do cienia, defense.
Po tej stronie to jest Patryk. Za każdym razem.
Defense, wchodzisz do cienia. Panowie, pierwsza zmiana. Sebastian, jesteś teraz od strony Patryka. Ok? Jesteś defensive tackle. Czyli wystawiasz się, jeżeli jest wings, wystawiasz się na dziurze B ze strong side'u, tak?
Daniel, Daniel.
Jeżeli jest y, Kings, ustawiasz się na najbardziej zewnętrznej dziurze po drugiej stronie, tak?
Weź zobacz ten kabel da się tak pociągnąć, żeby był na ziemi te trzy kable. Da się rozciągnąć, pociągnąć lepiej, że im nie przeszkadzały.
Po stronie Patryka, tak.
Ściągnąć.
Okay? Jeżeli jest land A, stoisz na najbardziej zewnętrznej dziurze ze strony Patryka.
I połóż. Dobra, bo tam wyrwiesz zaraz. Okej.
I proszę Państwa, zatrzymanie Adam Roszkowski,
Ej, panowie. Panowie, robimy tak.
zawodnika z piłką z drużyny Kraków Kings.
No nie mogę.
Panowie, ee, dobra, co mówiłeś? Nie no panowie, teraz jak on przeszedł, przeszli nam cztery razy środkiem, tak? Mamy pięciu liniowych, Filip tam wchodzi od razu nas sześciu. Już tam jest pięciu i przechodzą.
Druga próba Kraków Kings.
Ale nie,
I mamy zatrzymanie, próba akcji środkiem. Skończyła się niepowodzeniem.
ale to
Trzecia próba Kraków Kings przy piłce.
musisz mocniej włączyć bo ten gość się przetańczy, tak?
Cały czas wspieramy drużynę Lowlanders Białystok. Kibice, nie śpimy, nie śpimy, zwiedzamy.
A Wojtek jest na weak tackle.
Defense mocno, mocno. Akcja biegowa numer trzynaście. Bokiem boiska próba zatrzymania numer trzydzieści dwa i czterdzieści pięć. Numer trzydzieści dwa Nowicki Jakub. Spałek Jakub z piłką zdecydowanie bokiem boiska, wykorzystując wolne pole.
Dlatego, że panowie, słuchajcie, ej,
Pierwsza próba
że musimy też, musimy
dla drużyny Kraków Kings. Po poprzedniej ładnej akcji biegowej first down został zdobyty. Numer osiem, rozgrywający podanie. Niestety niekompletne, zabrakło paru centymetrów do tego, aby piłka trafiła w ręce receivera z numerem osiemdziesiąt trzy. dwa, trzy.
Tak, chyba że linebacker przy Nie, Wings? Nie, Wings nie. Przy Kings masz zewnętrzną dziurę, przy Wings zajmujecie środkowe dziury. Przy Wings zajmujecie środkowe dziury, linebackerzy są na skrzydłach, a przy Kings wy zajmujecie zewnętrzne dziury, linebackerzy są na
Druga próba Kraków Kings. Bieg środkiem, bardzo ładnie, numer trzynaście, Spałek Jakub. I mamy pierwszą próbę dla drużyny Kraków Kings. Bardzo ładna, zdecydowana akcja.
Daniel, a ty ręcznie wszystko umiesz robić? Przysłona, zooming. No. To ręcznie trzeba wszystko. Oprócz ostrości wszystko ręcznie. Mhm.
Pierwsza próba Kraków Kings. Wielkie, wielkie zbiorowisko na środku boiska. I mamy drugą próbę. Zatrzymanie. Bez większego jakiegoś postępu w tej próbie.
Bardzo proste. Tylko trzeba tak kręcić i tak, to się samo robi. Bo zbliżeń nie zdążysz. Teraz później pokażę ci w przerwie.
Kraków Kings, około dwudziestu yardów od pola punktowego drużyny Lowlanders Białystok. Numer osiem, przekazanie dla pana Spałka. W środku zatrzymany. I mamy trzecią próbę. I około piętnastu. Trzecia próba Kraków Kings. Rozgrywający numer osiem i zatrzymany bardzo ładnie Marcin Iliaszuk. Szybka akcja, wejście. Ale mamy flagę na boisku. Prawdopodobnie niedozwolone
No, co jest?
użycie rąk, powalenie zawodnika.
Łukasz, sprawdź, czy coś, bo Sennheisera nie słychać jest.
Proszę Państwa, zawodnik drużyny Lowlanders Białystok w werdykcie sędziów chwycił zawodnika drużyny przeciwnej za face mask, czyli za kratkę ochronną w kasku, co generalnie jest karane karą piętnastu yardów cofnięcia na boisku.
Studio, słyszysz mnie?
Kraków Kings, pierwsza próba coraz bliżej pola punktowego. Numer osiem i przekazanie zatrzymanie zawodnika z numerem trzynaście, Spałek Jakub, powstrzymany przez defensorów drużyny Lowlanders Białystok.
Możecie sprawdzić audio, bo Sennheisera nie słychać, jak sędzia mówi.
Wspieramy cały czas drużynę Lowlanders Białystok. Są w niekomfortowej sytuacji, ale wierzymy, że ze swoim doświadczeniem wybronią to i nie pozwolą dojść do pola punktowego dla zawodników Kraków Kings. Cały czas wspieramy! I Marcin Liaszuk, ponowne zatrzymanie, ale coraz bliżej, coraz bliżej pola punktowego.
Trzecia próba. Kraków Kings nadal w natarciu do pola punktowego. Numer osiem, oddanie piłki, Spałek. Cały czas bokiem próbuje uniknąć. siedemdziesiąt sześć, Rafał Bierć. W interwencji czterdzieści dwa, Marcin Jaszuk, trzydzieści dwa, cornerback Jakub Nowicki. Czwarta próba Kraków Kings.
Defense, defense, przygotować się. Defense, kaski na głowę.
dziesięć yardów do pola punktowego. Ostatnia szansa w tej akcji, aby zdobyć punkty.
Defense, huddle up!
I drużyna Kraków Kings bierze timeout. Przerwa na wodę dla zawodników drużyny Lowlanders Białystok. Pogodę mamy bardzo piękną, ale proszę uwierzyć, że w tym całym sprzęcie na boisku zawodnicy naprawdę przeżywają czasami wielkie katorgi, tracąc hektolitry potu.
Sprawdźcie audio, bo naprawdę sędzia mówi, nic nie słychać.
Dlatego bardzo ważne jest to, aby uzupełniali swoje płyny. Ustrojowe oczywiście.
Czyli nie będzie od, do, od sędziego teraz, tak?
Kraków Kings z powrotem na boisku. Po przeanalizowaniu taktyki.
No, to jak trzeba, to ja ją zabiorę, najwyżej do kamery podłączę sobie.
Bardzo im zależy na zdobyciu punktów. Przypominam, jest to ostatnie spotkanie sezonu zasadniczego przed półfinałami Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego pierwszej ligi.
Dobrze.
Prawdopodobnie decydują się na field goal. I mamy field goal dla drużyny Kraków Kings. Brawa, brawa, wielkie brawa.
Tak jest, kurwa! Tak jest!
Wynik na tablicy to siedemnaście do trzech dla Lowlanders Białystok.
Wiemy, że was coś boli! Każdy ma tak grać, kurwa, na sto procent! Rozumiemy się wszyscy?
Na sto!
Rozumiemy się?
Tak!
Jak Państwo widzą, timeout przyniósł korzystny werdykt dla drużyny gości po przeanalizowaniu taktyki, oczywiście przewodnictwa trenera. Udało im się dostosować grę do tego, aby zdobyć punkty. A na boisku mamy ponownie formacje specjalne. Kick-off i kick-off return. W tej sytuacji formacją wykopującą kick-off Special Teams jest Kraków Kings, a formacją przyjmującą, czyli kick-off return, Lowlanders Białystok. Bartosz Głowacki zaciera kopyta. I piłka w rękach Bartosza Głowackiego. Dawaj, Barney! Cały czas ładnie, ładnie wypchnął. Cały czas próbuje znaleźć sobie miejsce w polu, w polu boiska. I zostaje powstrzymany. Zabrakło lekkiego zdecydowania, ale wielkie brawa za
Mocno defense!
zdecydowanie w akcji biegowej. Za szukanie miejsca Bartosz Głowacki, numer dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ej, schodzić panowie, schodzimy! Do cienia, do cienia! Patryk, Radziu! Nie dajcie mu tańczyć!
Państwa Lowlanders Białystok, pierwsza próba. Damian Kołpak. Akcja podaniowa. I niestety Bartosz Głowacki po zdecydowaniu się złapania piłki, rzuceniu się na nią. Ale niestety podanie jest niekompletne. Mamy drugą próbę. Drużyna Lowlanders Białystok przy piłce. Kraków Kings. Formacja obrony. Kibice cały czas wspierają formację ataku. Let's go offense, let's go! Let's go! Damian Kołpak przy piłce, podanie. Bartosz Głowacki! O mały włos. Dobra interwencja zawodników drużyny Kraków Kings. Szybkie dobiegnięcie do zawodnika, krycie zawodnika. I mamy trzecią próbę Lowlanders Białystok. Cały czas niestety w miejscu.
Kurwa każdego się Tylko to pokażmy. Nie spinajmy się, jak coś nam nie wyjdzie, wyjdzie następnym razem, kurwa. Nie przegraliśmy jeszcze mecz, to jest początek meczu. Początek pierdolonego meczu.
Damian Kołpak. Akcja podaniowa i niestety piłka trochę za wysoko, albo zawodnik za blisko, niekompletne i mamy czwartą próbę.
Wchodzisz na safety. Rogal! Rogal!
I proszę Państwa, dwie minuty do końca pierwszej połowy. Czy liderki rozgrzewają się razem ze swoim sprzętem do występu? A my nadal na boisku mamy czwartą próbę. Jak na razie ustawienie drużyny bez zmian. Z tego co widzę, na boisko zdecydował się wejść
Przerwa dla drużyny Lowlanders.
i mamy timeout dla drużyny Lowlanders Białystok. Na boisku, z tego co widzę, pojawił się head coach Lowlanders Białystok Tomasz Żukowski z numerem czterdzieści pięć.
Daniel, Daniel, w gierkach latałeś helikopterem na przykład? Wychodziło ci to dobrze? Mhm. Ile razy się roz... wystartowałeś i się rozbiłeś. No. Mi się też tak zdawało, jak to się myli człowiek.
Macie trzymać ich, nie blokować
Ale tam lata siedem tysięcy w górze.
Z tego co widzę, na boisku pewne zmiany. Rafał Bierz, numer siedemdziesiąt sześć, grający na co dzień w formacji obrony.
Ale ja nie chcę.
Tomasz Żukowski, head coach, który gościnnie pojawia się w formacji ataku.
Ale nie możecie tak się spóźnił na zagrywkę.
Także będzie się działo.
Jedziemy, Janek!
No, no, ale to nie, to do mnie ja kogoś
Artur Zalewski, punt.
Choćbym miał iść sam, to nie wysyłajcie zawodników.
Tak jest, Filip! Cały dzień, Filip!
Mieliśmy małe zwarcie na boisku, numer dwadzieścia jeden, Maciej Maksimowicz z tak zwanego blind side od zawodnika drużyny przeciwnej.
Schodzimy, schodzimy panowie. Dobra robota. Dobra robota. Dobra robota.
Minuta pięćdziesiąt cztery do końca z pierwszej połowy.
Powiedzcie mi tylko jedną rzecz.
Już mi się cisnęło na usta, że do końca spotkania, ale mam nadzieję, że nie z takim wynikiem.
Teraz, kto to wybiegł za... Long snapper, long snapper, okej.
Na boisku formacja ataku drużyny Kraków Kings, drużyna gości i obrony Lowlanders Białystok, drużyna gospodarzy. Mamy akcję biegową. W dobrej formie dzisiaj się prezentuje Jakub Spałek, numer trzynaście drużyny Kraków Kings.
Long snapper może wybiegać, spadasz w niego i go okej?
Tak, i Marcin go będzie ściągał, bo ty jesteś za.
I mamy drugą próbę, drużyna Kraków Kings przy piłce. Mamy Jankowski Paweł, receiver w niekompletnym podaniu. Minuta dziesięć do końca pierwszej połowy.
Ej, Lechu, musisz
Trzecia próba na znaczniku prób.
Tam za mało presji. Postaraj się, to jest ważne.
To jest ciężkie, ale
Był jeden głos, i w drugi wbiłem. I myślałem, że będzie int, ale, ale widzę, że kurwa na śmigło nie
Jakub Spajk przy piłce, ale znowu powstrzymany w środku akcji biegowej.
Tam załóżcie tylko kask. Siadaj, puszczaj.
Ej, obronisz mi tutaj czy nie? Czy chcesz Minuta!
A ile czasu? Pan, pan,
Czas cały czas leci, pięćdziesiąt sekund. Z tego co widać, drużyna Lowlanders Białystok uspokoiła trochę swoją grę. Są w połowie boiska. Kibice, czy jesteście dzisiaj z Lowlanders Białystok? Nie słyszę was! Prawa strona, prawe skrzydło ławeczki! I mamy punt na boisku.
Okej, defense! Słuchajcie mnie! Grajcie mądrze. Minuta do końca, tak? Grajcie mądrze.
Na boisko wchodzi formacja ataku drużyny Lowlanders Białystok. Są to ostatnie sekundy spotkania tej pierwszej połowy.
Jedź, chodź. Sebastian! Sebastian, chodź! Chodź! Chodź!
Zobaczymy, na co decyduje się drużyna Lowlanders Białystok. Pierwsza próba.
Rogal! Mądrze! Teraz Rogal! Na podanie!
Damian Kołpak przy piłce decyduje się na podanie. I niestety numer trzydzieści pięć Lowlanders Białystok, Czaczkowski Łukasz, podanie niekompletne. Nie dobiegł do piłki, nie złapał. Bywa, zdarza się.
Tak jest, Ślechowicz! Zajebiste krycie!
Druga próba Lowlanders Białystok, formacja ataku, Damian Kołpak. Decyduje się znowu na podanie, tym razem do Tomasza Zubryckiego, ale niestety
Odejdź! Odejdź! Odejdź, Puszek!
jak Państwo widzą na boisku, przyjazna atmosfera. Zawodnicy chcieli podyskutować. Drużyna Lowlanders, trzecia próba na zegarze, ostatnie sekundy. Damian Kołpak, akcja podaniowa. Michał Maksimowicz.
Ej, komunikacja! Zajebiste krycie!
Panowie, idziemy! Wszyscy!
I proszę Państwa,
Dwa rzędy! Dwa rzędy! Ustawić się! Za kapitanami!
mamy przerwę w spotkaniu.